Liczba zaszczepionych osób przyrasta nam co roku, natomiast jest to wzrost bardzo niewielki. Regularnie szczepieni są pracownicy przez swoich pracodawców, jeżeli wykonywany zawód naraża na pokłucia przez kleszcze. Natomiast my musimy szczepić się sami.
Badania, które przeprowadziliśmy, to są właściwie pierwsze od bardzo, bardzo wielu lat badania tak kompleksowe postaw Polek i Polaków względem kleszczy, odkleszczowych chorób i tego, czy szczepimy się przeciwko kleszczowemu zapaleniu mózgu. I okazuje się, że największym problemem, który wynika z tego, jest to, że mamy bardzo nieuporządkowaną wiedzę, jeśli chodzi o kleszcze i o to, co one mogą nam zrobić. Wiemy, że ich ukłucie powoduje określone choroby, ale nie do końca wiemy, czym to grozi. Mamy świadomość tego, że jest coś takiego jak szczepienie przeciwko kleszczowemu zapaleniu mózgu. Natomiast zobaczyliśmy, że jest bardzo słabe ogniwo w tym całym procesie, to znaczy lekarze, którzy nie rekomendują tego szczepienia, a właściwie każda osoba, która na przykład ma psa, która ma ogródek działkowy, która pracuje w ogródku, która chodzi do parku, która chodzi do lasu, czyli bardzo dużo osób powinno się zaszczepić przeciwko kleszczowemu zapaleniu mózgu, bo to nas może ochronić przed bardzo poważnymi chorobami, więc apeluję do wszystkich lekarek i lekarzy o to, żeby rekomendowali szczepienia przeciwko kleszczowemu zapaleniu mózgu, bo to bardzo wesprze całe nasze zdrowie publiczne.
Polska jest krajem endemicznym występowania kleszczowego zapalenia mózgu. Co to oznacza? Przede wszystkim to jest to prosta historia dotycząca tego, że to my jesteśmy tym krajem, który niestety dominuje, jeżeli chodzi o częstotliwość występowania tego problemu. I tak naprawdę ta informacja jest bardzo istotna dla osób do nas przyjeżdżających, bo to turyści, którzy do nas przyjeżdżają, mają informację, że chcąc przyjechać do Polski, powinni zaszczepić się właśnie przeciwko kleszczowemu zapaleniu mózgu. To jest bardzo ważna informacja. Uważam, że dla każdej osoby mieszkającej w Polsce szczególnie ważna, bo my mamy takie poczucie, że wyjeżdżając za granicę, myślimy o tych chorobach tropikalnych, natomiast to my jesteśmy krajem potencjalnie dla osób z Azji, Afryki, gdzie tropikalną chorobą właśnie jest kleszczowe zapalenie mózgu. Więc tutaj jest to bardzo ważna informacja, aby zwrócić na to uwagę, że nie tylko my powinniśmy się szczepić, ale osoby, które do nas przyjeżdżają, dostają jasny sygnał, że to u nas mają wysokie ryzyko zachorowania na tą chorobę.
Prawdopodobieństwo tego, że zarazimy się, jest bardzo duże, ponieważ my często wychodzimy z tymi zwierzętami na spacery, więc z każdym spacerem to ryzyko złapania kleszcza rośnie. Ponadto zwierzęta mogą przynieść kleszcza na sierści do domu i to też jest bardzo duże ryzyko dla nas, dlatego że te kleszcze nie zawsze wkuwają się w skórę zwierzęcia i my podczas głaskania możemy też tego kleszcza złapać. No a ukucia kleszczy nie bolą, więc tak naprawdę nie zdajemy sobie sprawy z tego, że już ten kleszcz może być w naszej skórze.